Witam. Ogólnie to, to jest kolejny odcinek z Postal Brain Damage. Ogólnie to ja już przeszedłem grę taką, ale kurna, nie nagrało mi się to. Wiem, jak brzmi sorry. Ja musiałem filmik zrobić z tych wszystkich levelów i tu z ostatniego jako osobny. I zrobimy, tak przejdziemy to wszystko, nie? Ja, to będzie chyba najdłuższy film, bo mi się nie będzie chciało w ogóle. Czy inaczej. Przez te, przez ten program do montowania, jak robię długie filmiki, to to mnie wkurwa, wkurwia po prostu już. Więc ja pewnie tego nie będę w żaden sposób montował.
All I want is neon and rainbows.
Znaczy będę tam jakieś rzeczy montował, ale nie zrobię tego rzeczy w stylu...
Now I have a ton of pussy.
Mm, nie będę robił rzeczy w stylu, nie wiem... No inaczej. Nie będę wycinał, jak ja się szwendam po levelach, nie. To ja nie będę w ogóle... Zabij to gówno. Jezu, furasy mnie gonią. Pomocy. Wracając, nie będę wycinał, jak ja łażę po levelach, szukając przejścia, bo mi się po prostu nie chce. Jestem zaleniwy i po prostu wkurza mnie ten program do montowania. A jeżeli macie jakiś lepszy, taki darmowy, bo ja biedny jestem, to nie wiem, możecie napisać. I jeżeli ja robiłem kiedyś tam, że tak powiem, research, no dobra, to nawet nie był research, po prostu wyszukałem rzecz, rzeczy typu e, najlepsze programy do montowania P C free, nie? I wyskoczyło mi to, nie wiem, CapCut na P C, to próbowałem, ale kurwa, z jakiegoś powodu mi się to eksportuje w ogóle, znaczy, nie, jak, jak już próbuję, nie wiem jak to wyjaśnić tak w normalny sposób. Inaczej, jak mam filmik, ja go chcę sobie już, że tak powiem, ściągnąć z tego, żebym miał na komputerze, to e, to no, kurwa, nie, nie wiem, wkurzony jestem na ten program. Ale dobra, gdzie mam iść? Bo zapom- A dobra, już pamiętam. Ja nie powiem, nie... Mówiłem, że tamte levele będą najgorsze, a w sensie te, co ja kiedyś nagrywałem, znaczy kiedyś, w ostatnim odcinku.
Time to polish them nails.
E, I powiem wam, poniekąd miałem rację, ale to też są wkurzające, w sensie nie wiem czemu, ale tak jakbym miał grać solo, nie, nie solo, bo ja solo już gram. O inaczej, jakbym miał nie nagrywać, po prostu grać, to by było o wiele lepsze. Mogę tu przejść? Nie mogę, ale tędy mogę, okej.
Jeszcze nawet jak, kurde, ja się nie będę starał jakby, nie będę się po prostu starał, żeby to zabijać tych wrogów. Po prostu będę biegł. Ewentualnie jak muszę coś tam zrobić, w sensie kogoś zabić, to wtedy Jezu. Nie wiem, o czym ja gadam, jestem chory i kurde, nie wiem, o czym mam gadać. Ja mogę teoretycznie siedzieć, siedzieć cicho też. Może nawet lepiej by było, jakbym siedział cicho. Ale to gówno muszę zabić, tak. Ja się wróciłem. Ale... A tu mogę iść jeszcze. No nie. Cholera. Nie zrozumcie mnie źle, ale ja po prostu no chcę na szybko zrobić, skończyć w końcu tą serię. Czy jak ja musiałem... Okej, nieważne. O. No, zdechnijcie, cholerne karły.
I rate you out of ten.
Sorry. Jeżeli kogoś to uraziło, to no nic. Teraz wrócić się trzeba. Jezu, ile... Cholera jasna. Ja ciekawi, ile ten grubas zadaje. Mam, mam osiemdziesiąt H P i on mnie na hita bije. Tak, nie mogę iść, dobra. Mogę tędy przejść? Nie, nie, no wiedziałem.
No. Dobra. O kurde. Ajajaj. <laughs> Eee, jak coś ja tu jestem, możecie mnie rozwalić. Bo ja już chyba stąd nie wyjdę. No. W normalny sposób na pewno nie. No to sobie poczekamy. Ogólnie nie wiem, czy już to mówiłem, czy nie, nie jestem pewny, ale jeżeli chodzi o moją nazwę na YouTubie, to ja wiem, że jest do dupy. Ja mam pomysł na lepszą. Tylko rzecz w tym, że... Czekaj. Yy, rzecz w tym, że... Nie mogę zmienić aktualnie yy, jej. Chociaż w sumie wiecie co? Ja mam tutaj... To wiecie co ja zrobię? Wiecie? Mam pomysł. Aktualnie zakończę. Ja wiem, że to, ale mi się nie chce tego już nagrywać. To po prostu zróbmy tak, że ja teraz zrobię ostatniego bossa, czyli koniec gry, zobaczymy tą cutscenkę, a te levele y, ja mogę je w przyszłości jako osobne odcinki, rozumiecie chyba? Bo, znaczy inaczej, nie wiem jak to wytłumaczyć. Oficjalnie seria się zakończyła, że tak powiem, ale jak będzie mi się chciał, to nagram. Ja wiem, że to trochę takie nie fair, fajne, niemiłe, ale mi się nie chce po prostu. Rozumiecie chyba. No. Więc zrobimy tego bossa ostatniego i, i tyle.
Didn't see that one coming, did ya? Now that's a fine plot twist.
Poczekajcie.
You didn't.
Gdzie on jest?
Close encounter interesting. And close encounter interesting.
No na niego mi... Jeszcze raz.
I am the last man standing between glory and total destruction.
Resetujemy poziom. Jeszcze raz sorry, że tak to wyszło, ale ja już wolę to w taki sposób zakończyć i po prostu porzucić tą serię, nie? I, i nie skończyć, wiecie, rozumiecie chyba. Ale już mogę wam powiedzieć, że następną serię, jakakolwiek to będzie, tak nie postąpię z nią.
Is this gun smarter than me? And now, electric boogie.
Didn't see that one coming, did you? Now that's a fine plot twist.
Aha.
You could come closer.
E, to, dokładnie.
Ow.
No.
Double the...
Gdzie to jest? Gdzie on jest? A tu jest, dobra.
You could come closer. Did I broke a nail?
Jak będę miał mniej niż dwadzieścia H P, to użyję tego, też pipe'a.
Interesting.
Teraz, yy, przy... O, tylko to.
So long, champ.
A nie powiem, banger się włączył.
Now that is just plain crazy. Did you find it in a dumpster? Ow! Smoke it. Now that's a shitload of rounds.
O Jezus. Nie no, serio, on te nożyczki cholerne. Nienawidzę tego gówna. Jeszcze raz.
If it hurts, you're in trouble.
No strzelam tam już chyba. O, w końcu. Nie no nie, nie no nie, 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 zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Nienawidzę tego ataku jego nożyczkami. Czy co to gówno jest?
Now
Ale ja dobry jestem, nie? Jeszcze raz. Let's go. Się nie poddam.
Didn't see that one coming, did you? Now that's a fine plot twist.
Aha.
Closer.
Kurde, ciągle... O, chodź tu. O, dobrze.
Closer. Closer.
Ow.
This is not the end of me.
To było kinda szybkie.
My blingy as fuck mech warrior.
So long, champ. Now that is just plain crazy. Did you find it in the dumpster? I have to strip him. Then I can simply shoot into all his cavities.
Kurde.
Ooh. Well, this can't be good for me. But yeah, it really is.
Weź się to schwyla, nie.
Ow. Spray and pray. Ah, I'm in the zone.
Nie no, teraz. Tego ataku nie pamiętam u niego. Jest, w końcu.
One for mommy, one for daddy, and one for space.
Absolutne kino.
See, dude, you cannot beat me. And you know why? Because I can't be destroyed. I can't be erased.
What the?
Yes, I cannot be vanquished. Every time you kill me, I become stronger. I am you and you are me. I'm like a fucking Jungian persona, a cancer at the back of the head, the demon that won't let you sleep at night.
No way.
Yes, way, all that time. I was playing with myself. You too. <laughs> You see, you cannot cancel me. Whenever you try to forget about me or just dismiss my existence, I grow stronger, mightier. We've had this conversation many, many times, and each time I only grow stronger. There will be no escape, no salvation, no forget.
Huh, never thought that would work. Who thought destroying a part of my easy could be so brain? Although, fuck, now I can't remember my childhood potty training. Still, a little bit low-key. Wait just a sec. Well, there can only be one ending to this story. Ah. Uh. Ah! The fuck? Who peed all over my couch?
I to jest tyle, jeżeli chodzi o Postal Brain Damage. Bardzo fajne mi się nagrywało, ale wiecie, mówiłem już, jak to jest, nie chcę się powtarzać po raz trzeci chyba. E, no, mówię, ja myślę, że ja będę w wolnym czasie dogrywał to po jednym levelu, ale to nie będzie tak, że przez następny tydzień będzie codziennie level. Tylko ja to zrobię, nie wiem, w, za, w następny weekend, bo ja to nagrywam w wtorek, wtorek, to w ten weekend, nie wiem, będzie dwa levele z czterech i za tydzień też, coś takiego, bo wie, wiecie, no. Mm, ale no, ja wam muszę powiedzieć jedno jeszcze na zakończenie. Mm, nigdy niczego nie żałujcie. Bye jajo.